Cześć, tu PokeMania, witam Was dzisiaj wszystkich serdecznie. Dzisiejszy odcinek znowu bez Blacka, ponieważ nie mógł się zjawić na dzisiejszym unboxingu. I pokażę Wam dzisiaj, co sprezentował mi Zajączek na Wielkanoc. Jest to Pokémon Trading Card Games Team Plasma Box. Już otwarty niestety, bo nie mogłam wytrzymać, żeby nie skusić się tego otworzyć. Zapewniam Was, że... Czekaj. Chyba Black dostał to samo na zajączka, więc pojawiłby się drugi unboxing tego samego, tylko że już bez, tylko że tylko boostery, nie? I jeszcze, tu jak widzicie sprezentowaliśmy sobie nasze logo i takie tam. I zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Bądź na bieżąco, polajkuj nasz kanał na Facebooku i subskrybuj nas. No, więc to byłoby na tyle. My wracamy do naszego loga i zaczynamy unboxing. Mamy tak. Otworzyłam tylko boostery, tak naprawdę, szczerze mówiąc. No chodź, moneto. Ajdź. Ale się wcisnęł. Ale ktoś ją napakował tu. No. Kurde. Okej. Tu się trochę pogniotło, ale to nic. Moneta wygląda w ten sposób. Logo plazmy. Bardzo fajna, niebieska. Pierwsza taka w mojej kolekcji. No. W końcu. Może. I oczywiście Giratina. X, X, X. Wychodząca na całą kartę. Szczerze mówiąc, bardzo ładna karta, bo holograficzna. Czekajcie, ja zasłonię tylko firanki, bo tu mi od tyłu słońce świeci. Teraz powinno być już chyba jeszcze te firanki. Czekajcie. Powinno być lepiej. Ops. No dobra, mniejsza z tym. To dopracuję przy następnych odcinkach. Ale karty widać lepiej. 130 życia. Dobra, taki Giratinka. Okej. I Darkrai. Sam Darkrai. To jest słabszy od Giratinki. No ale jest bardzo ładna też karta.
No, stój. Darkrai. Okej, to sobie odłożę. I odpakowujmy boostery na koniec. Teraz otworzymy sobie to. Wielka karta Darkrai. Proszę bardzo, jaka ładna karta. Zaraz wam coś pokażę. Tu na tablicy mam kartę Zoroark wielką. Jak widzicie, według mnie jest trochę ładniej wykonana, bo ma takie tu migające domeny. I jest lepszego materiału od tej. Ta jest taka sztywna, ta nie jest taka. No i ta jest chyba trochę większa tego Darkrai'a. No ale ta jest ze starszej serii, to chyba nie jest... A nie, to i to jest Black and White. Bardzo ładna. Ciebie już możemy odłożyć. Ciebie sobie tylko tu postawimy. Ok. I boostery. Odpakowałam je już, ale z powrotem poskładałam. Nie wiem, czy w dokładnej kolejności, ale tak. Zacznijmy od Black and White Noble Victories. Sobie. Ok. Deck. Oj. <laughs> Deck na karty. I odliczamy trzy karty. I mamy, proszę. Czekajcie, niech mi ostrość nabierze. Mam Nidoran, Rattata. Nie wiem, czy to dobrze czytam. Sandile, Yamask, Litwick, Lampent, Krokorok, Timburr. Moją <laughs> kartą Reverse jest Trubbish, a moją kartą rzadką jest Golurk. No. Okej. Karty rzadkie sobie, znaczy reverse i rzadkie dam sobie tu, a resztę kart położymy sobie na boosterku, żeby nie było. Teraz sobie Plasma Storm czy Plasma Freeze? Plasma Storm. Zdecydowanie lepsze. Karta kodu. Odliczamy trzy karty. I mamy Panzer, Larvesta, Mienfoo, Axew, Larvesta, Stunfisk, Palpitat, o ile dobrze to czytam. Zvelius. Moją kartą Reverse jest Espon, o ile dobrze to czytam, właśnie nigdy tego nie umiem przeczytać. Ale bardzo fajne, jak widzicie, plazma z niebieskimi progami. A moją kartą rzadką jest Crocodile. Też z niebieskimi progami i z logiem plazmy. I bardzo super karty. Już chyba lepszych się nie dało, chociaż dałoby się, gdyby taki kolejna Giratinka mi wyskoczyła. Powiem Wam, że czasami oglądam też zagranicznych youtuberów pokemonowych, oglądam. Czekaj, bo mi karta tam jakaś została. Zagranicznych youtuberów i oglądałam taką jedną dziewczynę, która właśnie unboxingowała ten zestawik i uwaga, trafiła drugą Giratinę, tylko że nie taką samą, nie już taką EX, jak, tylko inną. I unboxinguję. I bardzo dobre karty, naprawdę <laughs> trafiła, chyba nawet lepsze niż ja, ale to już trzeba mieć naprawdę szczęście. Black ma większe niż ja, Palkie trafia, no naprawdę. Chociaż powiem Wam, że pojawił się odcinek na moim kanale, naszym kanale, właśnie z unboxingiem boosterów z serii XX i naprawdę trafiła mi się dobra karta. Link do tego filmiku będzie w opisie. Obejrzyjcie. Joltik, Vanillite. O, fajnie. Rotom, bardzo fajny. A ja nie wiem, czy ja zrobiłam to. Trzy karty? Nie, nie zrobiłam z trzema kartami. Ale no dobra, to już za późno trochę. Rotom. Chimchar, bardzo fajna karta. Rilu! Wow! I to jaki fajny Rilu <laughs> normalnie w boosterku, dlatego twierdzę, że Plasma Freeze jest najlepszy. Moją kartą... Nie, to jeszcze nie teraz. Fajną kartą, bo to trainer z niebieskimi programami jest Team Plasma Brigade? Nie. Balik. Moją kartą nie Reverse, albo już Reverse. No trochę mi się pomieszało, bo jeszcze przed tym powinna być ta. Okej. Loudred. Ja moją kartą, sorki, że mi się pomieszał ten boosterek, sorki, sorki. Moją kartą Reverse jest Plan Fossil, a moją kartą rzadką jest... Nie, czekaj, to jeszcze nie teraz. No dobra, pomieszało mi się. Załóżmy, że to jest karta rzadka. Vespiquen. Nie wiem, czy to Vespiquen? Ja nie wiem, jak to przeczytać. A moją kartą <laughs> rzadką, kolejną, jest Magneton. Oczywiście jak wszystko pomieszałam, ale już zostawmy to. Jest ok.
Dobre karty i mówię wam, polecam Plasma Freeze, najlepsze boosterki. Tam takie karty możecie trafić, chociaż zapraszam też do kupywania, nie u mnie, lecz na sklepie Isa. Polecam sklep Isa. Możecie zakupić boosterki z Legendary Treasures. Naprawdę warto, tam możecie z Chroma trafić Reshirama. Naprawdę jeszcze lepsze karty. Boosterki, boosterki. Naprawdę dobre karty możecie tam trafić. Nie powiem. Jeszcze raz pokażę tego Darkrai. I jeszcze raz pokażę to. No. I proszę Was, piszcie co do wymian. I bardzo prosimy, piszcie do nas, czy macie jakieś papierki po boosterach, bo to się naprawdę nam przyda do właśnie wymian. Za papierki do boosterów, od boosterów też damy jakieś, może trochę mniej fajne, ale damy jakieś karty, damy. Wymieniajcie się też. Możecie wysyłać też prezenty. <laughs> Oczywiście, nie powiem. No, więc to byłoby na tyle. Aha, czekajcie. Nie patrzcie. To byłoby na tyle. To było przybliżenie. Wszystko leci, ale PokeMania jest. Cześć, to byłoby na tyle. Z tej strony była PokeMania.